Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po meczu Arki Gdynia z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza. Jest z nami trener gości, pan Marcin Brosz. Witam, trenerze.
Witam, dzień dobry.
Bardzo proszę o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania na początku.
No pierwsze oczywiście gratuluję, bo po pięciu latach yy, prac, wykonana praca w Gdyni i powrót. I tak tutaj usłyszałem, tak, chcemy, my również marzymy o tym i mamy nadzieję, wierzymy w to, że również nam to się uda. Sam mecz, tak jak w poprzednich meczach, od samego początku e, walczyliśmy o pełną pulę, trochę inaczej żeśmy dzisiaj byli przygotowani. Mecz ułożył się, się nam e, bardzo dobrze, ponieważ, ponieważ bramka e, Morgiego wydawało, wydawała się, że to będzie ten moment, który, gdzie damy sobie szansę na kolejne szybkie ataki, na wykorzystanie możliwości moich e, zawodników. No natomiast sytuacje, jakie miały miejsce do przerwy, spowodowały, że od samego początku drugiej połowy dokonywaliśmy takich roszad, żeby cały czas wzmacniać siłę ofensywną. Mieliśmy swoje sytuacje. To, co jest dla mnie bardzo ważne, moi zawodnicy cały czas dążyli do strzelenia bramki konsekwentnie od samego początku, dopóki sędzia nie odgwizdał ostatniego gwizdka, i wierzymy w to, że taką postawą, taką grą y, jesteśmy w stanie y, nie tylko wygrywać pojedyncze spotkania, ale osiągnąć to, o czym marzymy y, od trzech lat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania do trenera gości? Bardzo proszę, pan Andrzej.
Rzeciczewski, Telewizja Polska.
Witam.
Panie trenerze, czy jednak troszeczkę pana drużyna nie przespała drugiej połowy, mówię w takim szybszym, mocniejszym ataku, bo miałem wrażenie, że w pewnym momencie było tak, że taką jedyną bronią, którą chcieliście zaskoczyć Arkę, to były albo wrzuty z środkowej strefy, albo z boku, ale to wszystko było bardzo wysoko, bardzo no jakby długo trwało, troszkę zabrakło mi tej szybkości. Czy jednak pan tu nie widzi takiego minusa, jeśli chodzi o grę swojej drużyny?
Ale jeszcze raz, jakby pan mógł sprecyzować, że
No, że jakby jedyną bronią w tym ataku waszą to były wrzutki wysokie, a nie próby jakichś boków i, i na przykład uderzeń z, z drugiej linii.
na pewno od początku to, co Arka bardzo dobrze blokowała, bo tu też musimy powiedzieć o przeciwniku, e, ciężko nam było, chociaż grając dwójką środkowych pomocników, przebić się płynnie przez drugą linię i na pewno e, szukaliśmy podań o kolejną, e, o kolejne, o kolejną jak gdyby miejsce, żeby, żeby znaleźć sobie miejsce. Natomiast e, ciężko tutaj było na boku i dopiero jak zaczęliśmy wygrywać takie pojedynki jeden na jeden bezpośrednie, wtedy na pewno też z biegiem czasu tego miejsca było e, coraz to więcej. Natomiast jak Patrzył pan na mecz, naprawdę z początku było bardzo, bardzo to trudne, bo trzech zawodników zamknęło centralnie yy, miejsce, więc jeżeli nam się udało, szczególnie tu przez Maćka Ambrosiewicza, czy przez, yy, czy przez Nowego wygrać ten pojedynek na jeden, byliśmy bardzo groźni, tak? Natomiast, natomiast zarówno Igor, yy, jak i Damian Hilbrycht, yy, jak już doszli do piłki, stwarzali tę sytuację, natomiast może one nie były zbyt groźne, ale, ale gdzieś tutaj dawaliśmy sobie szansę. Natomiast biegiem czasu tego miejsca było coraz to więcej, staraliśmy się to wykorzystywać.
Jacek Wówczyński, Trójmiasto kropka p l. Panie trenerze, czy zechce się odnieść trener do zachowania swojego zawodnika numer trzydzieści dziewięć, Binek, jeśli nie przekręcam nazwiska, i generalnie do, do sędziowania? Dziękuję bardzo.
Do zawodnika się odniosę. To jest złe zachowanie. To jest młody chłopak, który dopiero wchodzi w piłkę. Emocje widać były po każdej stronie. To jest doświadczenie, które musi zebrać i mam nadzieję, że z perspektywy czasu, bo to jest bardzo uzdolniony nasz reprezentant kraju, ale to jest doświadczenie, które na tych boiskach musi zebrać, musi wyciągnąć wnioski i myślę, że to będzie dla nas wszystkich z czasem z dużą korzyścią.
Dzień dobry, Filip Miller, redakcja Lech Poznań News. Ja mam pytanie, dwa w sumie pytania. Jaką rolę miał pełnić Fassbender w tym meczu, bardziej fałszywej dziewiątki czy skrzydłowego, oraz jaki plan ma trener na kolejne spotkania w wykonaniu Słoni? Dziękuję bardzo.
Tak, była to trochę inna rola niż w ostatnich meczach Morgana. Bardziej chcieliśmy tutaj wykorzystać dwóch zawodników po boku Morgana, czyli Igora i Damiana. Natomiast Morgan ze względu na swoje parametry i profil liczyliśmy bardzo, że wejdzie z drugiego tempa i to się udało, bo, bo tak strzelił piękną bramkę. Ma bardzo dobre uderzenie i dzisiaj to też wykorzystał. Żyjemy tym meczem tak naprawdę. Przygotowywaliśmy się do tego spotkania kluczowego w tej rundzie. Natomiast to spotkanie się skończyło, podsumowujemy je i na pewno zrobimy wszystko, żeby do kolejnego meczu z Górnikiem być jak najlepiej przygotowani.
Mateusz Hawrot, Meczyki. Dzień dobry, trenerze. Chciałbym tylko dopytać, czy zamierza pan zabrać głos na, głos na temat sędziowania i tych spornych sytuacji, czy, czy nie? Jak pan widział te, szczególnie te rzuty karne i podyktowane i później niepodyktowane.
Pan mówi o rzutach karnych, natomiast jedyna rzecz to jest, jest komisja, jest, mamy sędziów, mamy wary. Yy, natomiast duża ilość żółtych kartek, tak? To, to jest na przykład takie dla mnie, bo to dla kluczowych zawodników i tak naprawdę yy, to nie były za faule, to były takie kartki do końca sami nie wiemy, za co chcemy to wyjaśnić. I to, tak jak mówię, to piłkarze kluczowi, którzy, którzy, którzy stanowią jak gdyby trzon naszego zespołu, więc wiele tych takich rzeczy na pewno tu, o których panowie mówią, ale my się koncentrujemy na sobie i tak jak mówię, my widzimy te rzeczy, które, na które y, chcemy mieć ogromny wpływ, czyli też może tak zakończę, to co od samego początku y, Walczymy zawsze o trzy punkty i zrobimy i to było dzisiaj widzieć i mam nadzieję, że w kolejnym spotkaniu zrobimy wszystko, żeby nie tylko to widzieć, ale żeby trzy punkty zostały u nas. Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, dziękuję trenerowi.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia. Proszę Państwa, w drugiej części konferencji są z nami trener Dawid Szwarga oraz zdobywca dwóch bramek w dzisiejszym meczu Szymon Sobczak. Wielkie gratulacje dla trenera oraz zawodnika, dla całej drużyny za cel, jakim były trzy punkty i zwycięstwo w tym meczu dające Arce awans do Ekstraklasy. Na początku, trenerze, bardzo proszę o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
No, graliśmy dzisiaj bardzo dobry mecz, uważam, zwłaszcza pierwsza połowa. Mega wysoki poziom i trzeba mieć naprawdę taką osobowość, żeby w takich meczach o stawkę pokazać najlepszą wersję siebie. Grzeczni chłopcy zostali w domu, my dzisiaj wyszliśmy jak banda pewna siebie, wiedząca co chce zrobić i, i taka bardzo agresywna i zorganizowana też, bo, bo ten pressing, który zaprezentowaliśmy, oprócz tego, że charakteryzował się taką intensywnością dużą, to też, też organizacją i to, to szacunek dla piłkarzy, jak i dla całego sztabu. No i oczywiście wykorzystam ten moment, żeby, żeby takie podziękowania złożyć, bo, bo, bo naprawdę przyszło tutaj ze mną kilku ludzi. Oczywiście wszystkich nie wymienię z imienia i nazwiska, ale mój najbliższy współpracownik Toma, Tomasz Włodarek, który, którego udało się wyciągnąć z Widzewa, z Widzewa Łódź z Ekstraklasy, zrobił kapitalną robotę. Pozostali, czyli Maciek Borowski, Kamil Migdał, Marcin Moruś, to są ludzie, którzy dołączyli tutaj razem, razem ze mną. Rafał Figiel, który przeszedł z roli piłkarza do trenera i, i zrobił też, miał duży wpływ na, na to, jak graliśmy przy stałych fragmentach gry, ale również osoby, które tutaj były i które zostały w Arce, czyli, czyli Kuba Frydrych czy, czy Paweł Bednarczyk, to są osoby, które, które myślę, że czekały na ten awans, nie wspominając o fizjoterapeutach, którzy również wykonywali bardzo, bardzo dobrą pracę. Oczywiście podziękowania również dla, dla dyrektora, dla prezesa, no i dla mojej partnerki, dla, dla Kasi, bo, bo tylko ona wie tak naprawdę, ile pracy poświęciłem, ile czasu poświęciłem, żeby, żeby tutaj zrobić robotę i, i myślę, że ona mogła najbardziej na tym cierpieć, jeżeli chodzi o, o, o nasz wspólny czas, ale, ale na szczęście nasza, nasze partnerstwo jest na tak wysokim poziomie, że, że mnie w tym bardzo mocno wspierała, także dziękuję jej również. No i, i cieszymy się dzisiaj, cieszymy się bardzo, osiągnęliśmy coś, uważam, bardzo, bardzo dużego, ale z drugiej strony też yy, dzisiaj się będziemy cieszyć, jutro się będziemy cieszyć, ale pojutrze ja doskonale wiem, że na tą chwilę na Ekstraklasę nie jesteśmy gotowi, ani pod kątem, ani pod kątem personalnym, sztabowym, organizacyjnym.
Pod każdym kątem musimy zrobić krok do przodu. Pod każdym kątem i to musi jasno wybrzmieć, bo w innym wypadku ta, ta przygoda w Ekstraklasie potrwa, potrwa bardzo krótko. Nie mam tu na myśli jakichś wielkich rewolucji, tylko po prostu zrozumienie tego, że klub musi się cały czas rozwijać. Co roku musi iść do przodu, jeżeli tego nie zrobi, to, to wpadnie w stagnację, a jak wpadnie w stagnację, to będziesz, to będziesz walczył o, o utrzymanie w Ekstraklasie, gdzie ten poziom jest po prostu organizacyjny klubów już na bardzo, bardzo wysokim poziomie, co pokazały choćby europejskie puchary w ostatnich, w ostatnich dwóch latach. Także gratulacje jeszcze raz dla całego zespołu, dla całej drużyny, dla, dla sztabu, dla, dla włodarzy. No i mam nadzieję, że w Ekstraklasie będziemy przeżywać podobne chwile jak te dzisiejsze. Dziękuję.
Dziękuję. Zanim przejdziemy do pytań do trenera, to może także udzielę głosu Szymonowi. Szymon, zachowałeś zimną krew dzisiaj dwukrotnie, także przy pierwszym rzucie karnym można powiedzieć, że go wywalczyłeś, więc bardzo cię proszę o swoich odczuciach no, po, po zakończonym już spotkaniu, zwycięsko po twoich dwóch bramkach.
To ja trochę odmiennie do trenera, chyba krótko, bo Arka czekała kilka lat na ten awans. Ja czekałem i ciężko na to pracowałem kilkanaście. Bardzo mnie cieszy to, że dzisiaj pomogłem zespołowi i postawiłem ten krok, który, który gdzieś tam przed sobą zakładałem od długiego czasu. Nie udało się parokrotnie w różnych klubach tutaj przychodziłem z jasnym celem i dzisiaj ten cel został zrealizowany. Tyle.
Gratulujemy. Bardzo proszę o pytania do trenera oraz Szymona. Bardzo proszę. Włącz chyba.
Dobry wieczór trenerze, dobry wieczór Szymonie. Filip Miller, redakcja Lech Poznań News. Ja mam na początku do Ciebie pytanie, Szymon. Jak trudnym rywalem był dla Ciebie Bartosz Kopacz? A pytanie do trenera Dawida Szwargi. Jaki jest cel Arki na kolejne spotkania? Dziękuję.
<clears throat> To chyba tak jak już trener wspomniał, ja dzisiaj nie interesowałem się tym, kto będzie występował z drugiej strony. Oczywiście analizę mieliśmy dogłębną i, i jakby zdawałem sobie sprawę, z jakim zespołem też gramy, ale my przede wszystkim skupialiśmy się na sobie. Dzisiaj mieliśmy zadania wskazane przez sztab szkoleniowy, przede wszystkim pewność siebie i to dzisiaj chcieliśmy pokazać. To myślę, że było widać, mimo tego, że straciliśmy bramkę, szybko, szybko dążyliśmy do tego, żeby ten wynik odwrócić i to dzisiaj dało nam zwycięstwo, więc nie skupiałbym się na personaliach. Jako drużyna wyglądaliśmy bardzo dobrze i do końca to dało nam zasłużone zwycięstwo.
Jeżeli chodzi o najbliższe mecze, no to na pewno dostaną szansę zawodnicy, którzy trochę mniej grali, mniej minut mieli, a na to zasługują. Takim przykładem jest Kamil Jakubczyk, który uważam, że zagrał dzisiaj bardzo dobry mecz i, i on cierpliwie, cierpliwie o tą szansę walczył i na samym końcu sezonu wskoczył i można powiedzieć, że, że też postawił kropkę nad i w tym awansie, bo, bo na pewno był dzisiaj jednym, jednym z najlepszych na boisku i dostaną też szansę inni, na pewno nie pod tym kątem, żeby ich zweryfikować, czy się nadają do ekstraklasy, czy nie, bo na bazie tych treningów i tych ilości sesji treningowych, które przeprowadziliśmy, my już mamy, mamy pewne wnioski.
na jakich pozycjach i, i, i kogo będziemy ewentualnie, ewentualnie potrzebować, a, a po prostu chciałbym, żeby ci ludzie, którzy byli może trochę na drugim planie w tej rundzie, ze względu na to, że ja im nie dawałem szansy, żeby też cieszyli się tym awansem i, i w koszulce Arki zagrali dobre ostatnie trzy mecze.
Mateusz Hawrot, Meczyki, gratulacje za awans. Pytanie do trenera Michała Rzuchowskiego, co tam się stało, bo z trybun to wyglądało dość, dość nieprzyjemnie.
W przerwie już zgłaszał jakieś problemy chyba z przywodzicielem, no i potem po prostu po podaniu poczuł już taki ból, który nie pozwalał mu kontynuować gry.
I do Szymona o sytuację z rzutem karnym tym przy faulu Chowana. Czy to od razu czułeś, że sędzia na pewno da tę jedenastkę? Bo tak i myślę z perspektywy trybun i z perspektywy telewizji my też chyba nie byliśmy do końca pewni, mimo że ten kontakt był, jakbyś mógł coś więcej właśnie powiedzieć o tej, o tej sytuacji z karnym.
No to jeśli chodzi o moją perspektywę, to ja z boiska od razu czułem, że jedenastka nam się należy w momencie, kiedy nie, bramkarz nie kontrolował do końca piłki, poczułem kolano i, i liczę, że przede wszystkim w Ekstraklasie ten V A R i te powtórki będą bardziej dogłębne, bo, bo parokrotnie mieliśmy sytuację, gdzie mogliśmy otrzymać jedenastkę. Dzisiaj tę jedenastkę otrzymaliśmy i cieszę się, że udało się to zamienić na bramkę.
Andrzej Dzierski, Telewizja Polska w Gdańsku. Panie trenerze, nie będę już pana męczył, bo to przecież taki dzień, że trudno trenera męczyć o cokolwiek, ale powiem szczerze, pan już tutaj powiedział o Jakubczyku. Ja tego zawodnika po raz pierwszy zobaczyłem latem zeszłego roku, jak grał w sparingu z, z Olimpią Grudziądz. I wydawało mi się, że to jest chłopak, który tu w Arce może dużo zrobić, później znikł. To jak się robi z zawodnika, który no, nie radził sobie i troszeczkę chyba bardziej psychicznie niż piłkarsko odstawał, że, że gdzieś w tym meczu do tej bandy, o której pan powiedział, naprawdę bardzo pasował.
Myślę, że myślę, że Kamil akurat ostatnie słowo, ostatnia rzecz, jaką można o nim powiedzieć, to że on w jakiejś bandzie był, bo, bo to jest bardzo taki skromny chłopak, cichy, ale bardzo dobrze pracujący i myślę, że to było klucz, że zaufał, oddał się procesowi, naprawdę te trzy miesiące zapieprzał na maksa i, i nie tylko i wyłącznie w dni treningowe, ale również w dni wolne. Na ani jeden moment nie spadła mu głowa, że jest niezadowolony, że nie gra. Na ani jeden moment nie zareagował na to, że nie wszedł niezadowoleniem, słabym treningiem. To są takie kluczowe momenty dla piłkarzy, bo jeżeli w pewnym momencie trener ci nie daje szans z różnych względów, a ty zareagujesz właśnie w nieodpowiedni sposób, no to przepadasz. On, on zrobił odwrotnie i dzisiaj ma nagrodę.
I do Szymona mam pytanie. Szymon, jakie jest ciśnienie zawodnika przy drugim karnym? Czy kiedykolwiek sobie wyobrażałeś, jakie masz ciśnienie i czy decyzja, którą podejmujesz, to jest wcześniej, czy już wtedy, kiedy, kiedy do tej piłki biegniesz?
Myślę, że na takim najwyższym poziomie pewne rzeczy to już po pierwsze jest automatyzm, a po drugie ten plan musi być dużo wcześniej. Tak? Staramy się pracować nie tylko dzięki obecnemu sztabowi, ale też dzięki osobom, które otaczały nas wcześniej. Gdzieś tam po prostu pewne rzeczy muszą grać i na boisku to już tak zwany automatyzm wychodzi sam z siebie, ale oczywiście taka analiza, którą wykonujemy też, też po prostu daje nam dużo. Co do reszty to zostawię to dla siebie, bo jeszcze, jeszcze mam nadzieję trochę grania przede mną i tutaj ten karny ważył naprawdę, naprawdę wiele, bo też zdawaliśmy sobie sprawę dzisiaj, jaki to jest mecz, bezpośredni, bezpośredni mecz z drużyną, która też walczy o awans i przede wszystkim no, cały stadion, no, chyba z tego co pamiętam, to w ogóle ciężko było to, żeby zapełnić, a dopiero po tym jak zwolniły się dodatkowe sektory, no to zdawaliśmy sobie sprawę, że też gramy dla tych ludzi, którzy dzisiaj przyszli. Chcieliśmy sprawić im radość, tak samo najbliższym. Ja dzisiaj z tego miejsca też, podobnie jak trener, chciałbym podziękować tej osobie, która jest ze mną na co dzień, czyli mojej narzeczonej, która, która musi mnie znosić i mój ciężki charakter, także dziękuję bardzo i cieszę się z tego awansu.
Jacek Główczyński, Trójmiasto kropka p l. Najpierw jedno szybkie pytanie o mecz. Marc Navarro jest rozgrzeszony z tej czerwonej kartki.
Finalnie tak, natomiast właśnie nie wiem, nie wiem jak do tego doszło, że w tak łatwy sposób Fassbender wyszedł na sytuację sam na sam, bo tam, bo tam ten, ta sytuacja nie była złożona, to był pojedynek w powietrzu, długie, długie podanie, musimy się lepiej asekurować w takich sytuacjach, bo, no bo w Ekstraklasie tacy piłkarze jak Fassbender, czyli szybcy, są w każdej drużynie i, i, i każdy taki błąd, ta każda taka sytuacja, gdzie nie, nie zasekurujemy się idealnie, będzie nas dużo kosztować.
I drugie pytanie już do tego, co trener powiedział, bo mam wrażenie, że w tym kubełku z szampanem wyjął trener szampana i zostawił tylko ten lód i właśnie wylał to trener na głowę, mówiąc, że Arka na wielu płaszczyznach musi się zmienić. Pierwsze, dlaczego tak szybko, kim to ma wstrząsnąć albo kogo otrzeźwić i no w takim dużym skrócie, o ile można, jakie te ruchy powinny zapaść. Dziękuję bardzo.
Dlaczego tak szybko? Dlatego, że lepiej zapobiegać niż leczyć i dzisiaj wszyscy się cieszymy, a po pierwszych trzech porażkach w Ekstraklasie będzie szwarga do zwolnienia i, i, i ja to wtedy przyjmę na klatę oczywiście, bo finalnie trener odpowiada za wynik, ale jeżeli ja odpowiadam za wynik, to ja też będę teraz wymagał i, i robił wszystko, żeby, żebyśmy zrobili kolejne kroki do przodu w każdym obszarze, bo to, to naprawdę nie jest tak, że nie wiem, musimy ściągnąć tylko i wyłącznie piłkarzy na przykład, bo wręcz, wręcz przeciwnie. Tych transferów uważam, że nie musi być, nie musi być dużo, ale musimy się wzmocnić, jeżeli chodzi o sztab szkoleniowy, jeżeli chodzi o funkcjonowanie w działaniach regeneracji, jeżeli chodzi o ilość fizjoterapeutów, jeżeli chodzi o mm, wielkość sztabu, jeżeli chodzi o na przykład organizację transportu wyjazdu, w jaki sposób wyjeżdżać, w jaki wracać, to wszystko ma wpływ. Gdynia ma, Gdynia jest tak położona, że akurat mamy bardzo dalekie wyjazdy i, i to jest bardzo ważne, w jaki sposób regenerujesz się po meczu, Czy jedziesz osiem godzin autokarem, czy, czy półtorej godziny samolotem i, i o wszystkie takie rzeczy będziemy musieli pewnie walczyć, ale nie tyle też walczyć, bo jestem pewien, że zarówno prezes, jak i dyrektor, jak i akcjonariusze doskonale o tym wiedzą, że, że Ekstraklasa to jest świetne miejsce, ale też bardzo duże wymagania. Natomiast no, ja na pewno zrobię wszystko, żeby oni nie zapomnieli, że to jest dopiero początek.
Czy jeszcze pan Jacek?
To jeszcze jedno ostatnie pytanie. No z racji tego, że Arka jest w Ekstraklasie, czyli macie ten przywilej wskazania, z kim byście chcieli wejść do tej Ekstraklasy. Panów typy, kto wejdzie z drugiego miejsca, kto wygra baraż. Dziękuję bardzo.
Wydaje mi się, że wejdzie, że wejdzie Termalica. Ja też kibicuję tej drużynie z tego względu, że bardzo szanuję trenera Brosza. Znam też prywatnie trenera, trenera asystenta, z którym robiłem kurs UEFA Pro. Jakieś tam relacje mnie łączą z Maćkiem Ambrosiewiczem, z którym się znamy bardzo, bardzo długo i, i też razem pracowaliśmy indywidualnie. Także serdecznie im kibicuję. Natomiast e, będę to oglądał z uśmiechem na ustach już, a nie w nerwach i, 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 ten, i ten zespół, który awansuje, już nie jest dla mnie aż tak, aż tak istotny. Pewnie walka będzie do samego końca. Myślę, że tutaj Szymon będzie mógł powiedzieć, kto jest faworytem baraży.
No ja mimo tego, co pewnie większość uważa, uważam, że faworytem baraży zazwyczaj nie jest ta drużyna, która, która kończy na trzecim miejscu lub która, która gdzieś nam, wydając się z, perspektywy, z pierwszej perspektywy, powinna, powinna być takim głównym kandydatem, więc co roku praktycznie mamy niespodzianki. Z racji tego, że jestem wychowankiem Wisły i jest to duża marka, przede wszystkim uważam, że taki klub powinien znajdować się w Ekstraklasie, to życzę Wiśle tego, by awansowała, ale musi wyciągnąć wnioski przede wszystkim z tych meczów. Z drugiego? No, ciężko będzie e, zepsuć tą robotę, którą zrobili na wiosnę. Ja uważałem, że, że przede wszystkim e, ta druga runda będzie, będzie dużo cięższa i tak jak widzimy, no Termalica już nie punktuje aż tak dobrze. Nam udało się podtrzymać tą pasę i przede wszystkim na końcu chciałbym podkreślić, że oprócz tego, że dzisiaj awansowaliśmy, to jesteśmy dzięki sztabowi, dzięki nam, dzięki tej pracy niepokonani praktycznie od dwustu dni. To nie jest przypadek.
Proszę Państwa, tak więc mamy to, cieszmy się, szósty awans Arki do Ekstraklasy dzisiaj stał się faktem. Gratulujemy trenerowi oraz Szymonowi na ręce całej drużyny. Wielkie brawa, dziękujemy.